O, i gramy sobie z Polakiem, Zuzka. Pra- możliwe, że jest to kobieta, więc coś, co się często nie zdarza. I co my tutaj mamy? Przejedźmy się trochę. Poczekaj, pokaż tą blachę, na spokojnie, na spokojnie. Okej, jest ona biała. Może to być na przykład Chorwacja. Mamy kapliczkę. Tutaj się nie rozczytam. Przeciwnik już oddał guess. Ja tak myślałem o tej Chorwacji przez te białe blachy, ale nie mam pewności tak szczerze. No ale dobra, kliknę, kliknę. Mm, bardziej tak północ. Bardzo fajnie wyszedł ten gesik w sumie. Była to Chorwacja, no. Przeciwnik postawił na Czechy. Okej. Kanada lub Stany, albo Nowa Zelka. Jaki jest ruch? Nie, ruch jest prawostronny, no. Bardziej bym się skłaniał do nowej, y, tfu, do Kanady bym bardziej się składał. Skłaniał, <laughs> składał. Chociaż tutaj taka druga gena. Druga gena czy pierwsza? Jezu, ja nie pamiętam. Nie, to jest pierwsza gena. Chyba jednak teraz jednak bardziej Stany bym chciał kliknąć. Kliknąłbym w Stany, mm, w okolicach Cleveland, coś takiego tutaj. Jednak to był totalny wschód Stanów, a przeciwnik w Vancouver w Kanadzie, więc tutaj coś tam zadaję, no ale gdybym był w tym poprawnym miejscu, to bym zadał pięć koła. W poprzedniej gierce mówiłem o Nowej Zelandii i chyba w tej gierce ją trafiłem. Pokaż te słupy. Tak, to jest na pewno Nowa Zelandia. E, kliknę w południe północnej wyspy, bezpiecznie i zobaczymy. No, była to północna wyspa, ale jednak tak bardziej pod północ. W sumie można powiedzieć środek, patrząc na całą. E, no i znowu ja bliżej niż przeciwnik. Runda numer cztery wygląda jak Wyspy Owcze, może Grenlandia. Na Grenlandii się nie znam totalnie, więc trochę lipa, nie ukrywając. Kliknę Wyspy Owcze, zespeedrunuję, chociaż to na pewno, znaczy albo to są Wyspy Owcze, albo to jest Grenlandia. Co? Co? Co to była za lokacja? Ej, pierwszy raz szczerze widzę takie coś w GeoGuessrze. Co jest grane? Bardzo ciekawe. E, Ukraina? Czyżby? Mamy czerwone auto? Nie. Ten język bardziej szwedzki niżeli e, fiński, ale no pewności nie mam, a przeciwnik bardzo szybko gesuje. Jezu, nie mam czasu, ale to jest Szwecja chyba. No dokładnie. Troszeczkę nad y, Sztokholmem i tutaj no znowu przeciwnik bliżej. Czy znowu? Pierwszy raz w sumie w tej gierce, bo pierwszy raz dostaję punkty na minus. E, runda numer sześć, zaczynamy podwójny mnożnik i Chile. I ja wiem, gdzie to będzie. Bardzo lubię to dostawać. To będzie gdzieś w tych okolicach. I zobaczymy, czy ja się w ogóle nie mylę i na przykład nie okaże się, że dokładnie. Ile zadajemy? Czy wystarczy, żeby wygrać? Wystarczy, żeby wygrać. G G dla przeciwnika lub przeciwniczki. No i co? Będziemy grali kolejnego duelka. No i kolejny duelek się zaczął. Przeciwnik z Brazylii. Fajnie. Blachy. Jesteśmy w Europie, a jest ruch lewostronny i jest tak dosyć piaskowo, więc jesteśmy w, na sto procent na Malcie. Dokładnie tak? No ja byłem troszeczkę bliżej. Pierwsza myśl albo Ameryka Południowa, albo Azja. Przejedźmy się trochę, bo na razie nic nie wiem. Język, może język będzie kluczowy, no i dokładnie tak, bo to wygląda trochę jak język ze Sri Lanki. E, kliknę w tak zachodnią północ Sri Lanki, wydaje mi się, że to będzie bezpieczne i takie dosyć optymalne. O kurczę.
Ale mi siadł gesik ładny, dziewięć kilometrów, bardzo fajnie. Przeciwnik postawił na Indię i dzięki temu e, trochę mu zadałem, ale nie jakoś bardzo dużo. Białe auto, bo to jest raczej Chile. To jest raczej Chile, tylko tak Chile? Te auto jest strasznie dziwne, bo czemu te wszystkie auta i w ogóle jest taki vibe Stanów tutaj? Poczekaj, bo tam był język, nie? Przecież język był angielski. Martinez Lake Road, dobra, nieważne. Może Colorado, dobra, kliknę Wyoming. Chociaż może to bardziej na południe jeszcze idzie, ale nie, no Wyoming raczej będzie mądre. A jednak nie, to, to była Arizona. W sumie racja, no można było spróbować, no niestety, tracę osiemset punktów, nie aż tak dużo patrząc, że są to Stany, no ale tracę, a tracić nikt nie lubi. Runda czwarta, słupki, które są w bardzo dużej ilości krajów i chyba w tym wypadku nic nie mówią, chociaż, okej, to powinno powiedzieć Toplice. Gdzie było Toplice? Ja znam tą nazwę. Morawskie Toplice. Przeciwnik zagesował, a ja się czuję bardzo głupio. Słowenia? Tak, to była Słowenia. Na granicy z Węgrami. Właśnie, tam w jednym miejscu był bodajże e, węgierski język. Tak. Zaczynamy rundę już z mnożnikiem od teraz. Pierwsza lokacja nie wygląda na taką, która zbytnio mnie by zaciekawiła. O, kilometr osiem. No jest ten żółty pas po środku. Fajnie jakby jakaś tablica była. Raczej jesteśmy w Ameryce Południowej. Może, może to być jeszcze Meksyk, chociaż nie wiem w sumie, czy Meksyk to może być, ale... O, tu jest tablica, ale czy można ją zobaczyć? No nic mi to nie mówi niestety. Dobra, no są kilometry, więc no na pewno nie są to Stany, ale o Stanach może myślałem tylko przez pierwsze dziesięć sekund. Czy to jest Brazylia? To nie wygląda mi też na Brazylię aż tak, ale... A jaki jest tył znaku? Czy tył znaku jest czarny? Nie, tył znaku nie jest czarny, więc nie jesteśmy w Brazylii. Może zobaczymy blachy. To może pomóc. No blachy są małe. Ty, on ma jakąś flagę? Gościu ma flagę Meksyku na masce. No ale w sumie racja, no idąc drogą dedukcji, tutaj Meksyk jest jedyną rzeczą, która pasuje, nie było... O wow! Przeciwnik postawił na e, Australię. Wygraliśmy. trzynaście elo dostajemy, mamy dziewięćset sześćdziesiąt pięć. No i co widzu, gramy kolejnego, nie ma co się zatrzymywać. Gramy z mieszkańcem Stanów, trochę mniej elo od nas, no i cóż, to wygląda jak R P Botswana. To wygląda jak Botswana. Pokaż blachy. Są szerokie? Są szerokie. Przeciwnik zagesował. Dokładnie, była to R P A. Australia nie mogła być przez to, że była szeroka blacha. Tylko ten, ten fakt mi się w ostatnich sekundach przypomniał i tak totalnie losowo kliknąłem w te R P A. E, przeciwnik był lekko bliżej i tutaj mamy Tajwan. E, gram na presję, bo ja się nic nie dowiem. Pinglin, e, trochę jak Piglin. E, Pinglin, e, droga numer dwa. Możemy znaleźć drogę numer dwa, ale ona pewnie idzie przez cały kraj. Aj, przeciwnik zagesował. Kliknę w Tides Hong, niech będzie.
Yy, no nie, to, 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 to była totalna północ yy, obok Tajpej i, i, i nic, no niestety. To nie ma, że mało punktów. Straciłem, to straciłem, no niestety, no ale teraz, teraz odzyskam. To wygląda jak rosyjskie auto, które widziałem w jakimś z ostatnich odcinków. Yy, tam mamy barwy Rosji, tu mamy cyrylicę. Nie wiem, ale kliknę w okolice Nowosybirska, chociaż nie no, są domki takie kurcze nawet Euro... Nie no, nie. A może? No nie no. Ja bym kliknął jednak okolice Moskwy bezpiecznie. Przeciwnik właśnie postawił na te wschodnie okolice. Ja postawiłem na zachodnie, a okazało się, że no można powiedzieć, byliśmy na takim północnym środku. Teraz mamy do czynienia kolejny raz z południową Afryką. Douglas, Kimberley. Kimberley, znam tą miejscowość. Kimberley jest tutaj. I Kimberley jest, patrząc po drodze, jest tak naprawdę, można powiedzieć, na wschód. Co jest na... w drugą stronę? W drugą stronę jest Douglas. Tu jest Douglas, czyli będziemy gdzieś tak po środku. No, byliśmy jednak dużo bardziej pod Kimberley. E, ja tutaj no dwadzieścia kilometrów bliżej niż przeciwnik, więc spoko. No i zaczynamy mnożnik, e, nasz kochany, runda numer pięć. I gdzie my jesteśmy? Wygląda, chciałem powiedzieć europejsko, ale jednak totalnie nie jest to Chile. I to wygląda na Chile, które jest bardzo południowe, takie bardzo, bardzo południowe, nawet w tych okolicach bym powiedział. Jestem pięćset kilometrów bliżej i zadaję przeciwnikowi, no w sumie nie aż tak dużo, tysiąc sześćset damage'a. To jest Ameryka Południowa. Blacha bardzo ciekawa. O, ten znak bym chciał zobaczyć, tak, baner w sumie można powiedzieć. Kurczę, nic mi to nie mówi, jak mam być szczery. Białe auto. Co? Jak białe auto? O kurczę. Ale zagrałem. <laughs> Nie wiem, strasznie rzadko dostaję tą Kolumbię i totalnie o niej nie myślę. No niestety, dwadzieścia elo na, plu-, na minus. Yy, zagrajmy ostatni raz. Przeciwnik z Tajlandii, dziewięćset szesnaście elo ma. I gdzie my jesteśmy? Przejedźmy się trochę. Wygląda to jak jakieś Stany, Miami, ten, ten klimat. Przeciwnik zagesował, speed limit, to są Stany. E, czy Miami, to nie wiem, bo sobie tak dla żartów powiedziałem. McDonald's, jest flaga Stanów. No, ale w te wschodnie okolice bym bardziej klikał, jakaś Karolinka. Kurczę, mogłem kliknąć tą Florydę, to naprawdę byłoby spoko. No, no nie wiem, tak powiedziałem, ale <laughs> okazało się, że to nawet nie byłoby aż takie głupie, ale i tak tysiaczka przeciwnikowi zadałem. Runda druga to znowu moja ukochana Ameryka Południowa. O, ten ma na przykład żółtą blachę i teraz na przykład ta lokacja mi bardzo pasuje do Kolumbii. I tak też zrobię. Eee, bo od początku w ogóle mi wyglądało tak jak ta runda z poprzedniej gierki, tylko no nie wiem, ja zawsze potrzebuję takiego czegoś, co mnie upewni w stu procentach, no ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Tutaj był język angielski, jak dobrze widziałem. Halo?
Dobrze. Na szczęście w ostatniej sekundzie udało mi się zagesować e, w R P A i nawet jestem bliżej. Tu jesteśmy w Ukrainie. To nie wygląda mi na okolice Polski, ale też nie wygląda mi na jakiś wielki wschód. Kliknąłbym na północ, na zachód od Kijowa, coś takiego. E, Gram na czas, bo przeciwnik nie jest aż tak bardzo wymagający. Oczywiście mu nie ujmując, bo pewnie zaraz przegram. No byłem trochę bliżej, w ogóle on postawił na Rosję. Mamy kolejną rundę, tym razem z mnożnikiem. E, Wygląda w pierwszej mojej myśli troszeczkę jak Butan. Mamy czerwoną tablicę rejestracyjną, jest charakterystyczne auto. Kto ogląda serię regularnie, ten wie, że Butan bardzo lubię. Z jednego z ostatnich odcinków klikam Enter. No i miejmy nadzieję, że przeciwnik te... A, jednak wie! E, nie zaskoczyłem go, chociaż y, przy- właśnie on był z Tajlandii, więc w sumie te regiony zna. No ale dobrze, e, gramy dalej, świat się nie kończy, runda szósta. Jesteśmy w Islandii, nie ma tutaj co więcej gadać. Kliknę, e, niech będzie tutaj. O wow! Tutaj bardzo ładnie zrobił, bardzo ładnie. Runda siódma to... To nie wiem. Mile na godzinę są. To są Stany? To są Stany, tylko ja nie wiem gdzie zupełnie. I czemu ten domek ma takie coś przeciw... To nie są zwykłe Stany, to jest jakaś wyspa, nie? Portoryko? Ja jestem głupi, naprawdę, ja jestem głupi. Przegrałem. No ale no jak to się mówi, czasem się wygrywa, czasem się przegrywa. Dzięki ci widzu za to, że obejrzałeś ten odcinek. Widzimy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. No i co? Do zobaczenia.